Dotarliśmy, proszę Państwa, do hasła Tomasza Leppera. Hasło brzmi charyzma i rzetelność. Moim zdaniem jest nośne.
Tak, słucham, Pancewicz?
Dzień dobry, kłaniam się, Mikołaj Janusz się nazywam. Ja prowadzę kampanię pana Tomasza Leppera.
Dzień dobry. A w czym, a w czym temat, proszę powiedzieć?
Chodzi o to, że szukamy kogoś, żeby plakaty nam wydrukował, wyborcze.
Czy są projekty robione?
No właśnie o to chodzi, że nie ma.
Czy jest zdjęcie?
No zdjęcia też nie będzie na plakacie.
A co, kandydat jest tak mało fotogeniczny, że, nie mo- że zdjęcia nie może być?
No niestety tak, dlatego sam chcemy napis. Taki napis, wie pan, Lepper przez dwa P oczywiście, charyzma i rzetelność. I żeby to było taką czcionką Old Western, albo wie pan, Rio Grande.
Znaczy, no chodzi o, o czcionkę country, tak?
Tak, czcionkę country, dokładnie. I ten napis Lepper, charyzma i rzetelność. Tak ojciec zawsze mówił.
Ja już teraz, ja już teraz wiem, y, mogę zrobić panu plakat w stylistyce country, nie ma problemu.
Właśnie chodzi o to, żeby tam nie było naćkane, tylko my chcemy tylko i wyłącznie, żeby to był napis.
No dobrze, okej. Ale nie, ale do tego można dołożyć jakiś element takiej ramki, która tworzy te...
To mi pan dołoży ramkę, co mi tam szkodzi, darmo.
No to ja panu zrobię, no to ja panu, jak mi pan poda, co ma być na tym plakacie, ja to zaraz zanotuję, to ja panu zrobię od razu projekt, bo akurat, akurat ten i pan przyjdzie na gotowe i przy tym będziemy mogli podyskutować, ewentualnie dokonać zmian i puścić na druk.
Dobrze. Dobrze. No gotowe. Dobrze. Dobrze, to ja panu powiem, jak to ma być, dobrze?
Bardzo proszę, to ja wtedy ewentualnie, to ja, ja to zanotuję, zrobię sobie szkic i, i proszę, proszę mówić.
Dobrze. Dobrze, to jest tak. Myśleliśmy, że było żółte tło i czarny napis wyśrodkowany.
Mhm.
Lepper, przez dwa P się pisze. Lepper.
I to jest duży napis, powiedzmy, na górze, nie? Lecimy, tak?
Tak, Lepper, samo, bez Tomasz, tylko Lepper.
Mhm. Tak?
Charyzma, samo H, A, R, Y, S, M, A.
No charyzma, tak.
Tak.
Charyzma.
Rzetelność, Ż z kropką, E, T, E, L, N, O, Z i C. Czyli Lepper, charyzma i rzetelność.
Dobrze. Lepper, charyzma i rzetelność.
Rzetelność, że pan błędów nie porobił.
Proszę pana, proszę pana, pan mówi, co ma być napisane. Akurat jeżeli chodzi o te kwestie, to tutaj nie będzie problemu z błędami.
Aha, żeby tam prze, pan przez, przez R Z nie napisał rzetelność.
Dobrze.
Albo charyzma przez C H, żeby pan nie zrobił.
No dobrze.
<laughs> Nie wiem, czy pamiętasz, Andrzej Lepper zagrał kiedyś z siebie samego w filmie Jerzego Gruzy Gulczas, a jak myślisz?
Tak? No, nie wiedziałem, nie, nie, nie pamiętałem ten, tej jego roli.
No, to... No, to Tomasz już by nie mógł.
Zlepperować trzeba Polskę. Bezrobotni, bez nadziei, w pośredniakach. Nie ma pracy i perspektyw żadnych nie ma. Egzystencja śmietnikowa, los Polaka. Jak bez grosza przeżyć życie, polski temat. To kraina gdzieś pośrodku Europy. Ciągle psuta, rozkradana, chociaż swojska. Postaw sukna wciąż szarpany przez szakali. Ten popsuty kraj to jest niestety Polska. Polskę trzeba zlepperować.
Zrobić remont, inny ład. Kiedy władza będzie nowa, wtedy zmieni się nasz świat.
To jest audycja Książę i Żebrak.